I zgodnie z zapowiedzią zaczynamy. Wojtek Pilecki. Najpierw, Wojtek, kilka zdań o sobie, a potem o tym, co udało Ci się zrobić.
Witam drogich internautów. Jestem informatykiem w szpitalu prywatnym i wczoraj przyjechałem do Wylatowa. Robiłem zdjęcia pewnemu człowiekowi na motolotni i wyszło coś niesamowitego, co chciałbym Państwu zaprezentować. Teraz chwilę tylko znajdę moje zdjęcie. I teraz tak. Zdjęcie niby wygląda normalnie, ale jednak jak przypatrzyć się jemu z bliska, coś, jakiś obiekt leci albo przed, albo za motolotniarzem, a raczej paralotniarzem. Powiększając dany obiekt, mamy tutaj pewną smugę, gdzie na podglądzie w aparacie ona nie jest widoczna. Nie jest widoczna z tego powodu, że sam wyświetlacz w aparacie ma zbyt niską rozdzielczość. I po prostu pierwszego dnia takie zdjęcie wyszło. Ja mogę tutaj wszystkich zaprosić do Wylatowa i niech każdy robi takie zdjęcie. To jest po prostu rewelacja. Tyle, oddaję głos prowadzącemu.
No, z taką tutaj, że tak powiem, odpowiednią emfazą opowiedziałeś o tym zdjęciu, ale to jest twoje zdjęcie. Rzeczywiście, znaczy tak, analizowaliśmy jeszcze, czy to nie może być skumulowanie wiązki spalin z tego silnika, ale nie wchodzi w grę z różnych powodów. Praktycznie nie było wiatru. Ten dym, który tam zresztą powinien być widziany wiele razy przez nas, bo myśmy go obserwowali przecież, jak latał nad nami przez pewien czas. W żaden sposób, ani na moment nie był on w takim kształcie i w ogóle był niewidoczny praktycznie. Jeszcze raz daję Wojtkowi, żeby się tutaj wytłumaczył też z tego.
Januszu, ważna kwestia. Jak zauważyłeś, człowiek, który odpalał ten silnik do tej paralotni, nawet przy maksymalnym dodawaniu gazu nie było widać jakichkolwiek spalin. A jeżeli w pewnym momencie były widoczne spaliny, to one zostały momentalnie przez pęd powietrza tak, rozwichrzane, jak się to nazwa. Także w tym momencie nie ma prawa coś takiego wyjść, zwłaszcza jeszcze na zdjęciu. Zresztą przy takiej odległości to nie byłoby absolutnie widoczne. W związku z tym Zdjęcie jest niezwykle ciekawe. Zapraszam koniecznie wszystkich, przyjeżdżajcie, róbcie zdjęcia. A nuż coś ciekawego wyjdzie. Oddaję głos Januszowi.